Czytanie na ekranie, fragment drugi, poświęcony książce Michała Rusinka Trzewiokracja, czyli co piszczy w polityce. Dzisiaj fragment poświęcony zjawisku technokracja. Do słownika dobrej zmiany bez wątpienia należy dopisać przymiotnik techniczny. Jest to określenie niebywale pojemne i wieloznaczne, a przyjrzenie mu się pozwala, jak sądzę, dostrzec różne, nomen omen, techniki działania tej władzy. Słowniki języka polskiego podają 5 znaczeń tego słowa. Po pierwsze, techniczny to odnoszący się do techniki, czyli praktycznego wykorzystania osiągnięć nauki. Po drugie, używany przy kreśleniu projektów, np. maszyn, planów czy map. Po trzecie, dotyczący spraw związanych ze sposobem wykonywania lub przeprowadzenia czegoś. Po czwarte, dotyczący umiejętności potrzebnych np. w pracy aktora lub w uprawianiu sportu. I wreszcie po piąte, dotyczący czegoś, czego znaczenie mówiący chce umniejszyć. Wygląda na to, że słowniki trzeba będzie jednak poprawić. 10 lat temu ówczesny kandydat PiS-u na premiera, profesor Piotr Gliński, ogłosił powołanie rządu technicznego. W politologii istnieje takie pojęcie i oznacza rząd powoływany na krótki okres, mający za zadanie jedynie administrować państwem, bez podejmowania decyzji dotyczących przyszłości kraju. Techniczny oznacza tu mniej więcej to samo co przejściowy. Gliński nadał jednak temu pojęciu inne znaczenie. Rząd techniczny miał być rządem technokratycznym, rządem ekspertów, ludzi kompetentnych i odważnych, którzy są gotowi wziąć odpowiedzialność za Polskę, a także ludzi niezależnych od bliżej nieokreślonych grup interesów, które jego zdaniem uniemożliwiały wówczas dobre rządzenie i wyniszczały państwo. Prawnicy zwracali uwagę, że istnienie tak rozumianego rządu nie jest przewidywane przez konstytucję, więc ogłoszenie go